Rozdział 3. Pan Raczek jednym dmuchnięciem zmiótł dawne plany i powziął nowe, olbrzymie i niezwykłe. Zamiast papierowego domku postanowił wybudować mocny i niewzruszony gmach. Ten chłopak zapadł w jego serce. Upadły na nieszczęśliwe, pełne miłości i wzruszenia łzy dziecka. Przeto pan Alojzy Raczek nie pozostawi go teraz na ulicy, obdarowawszy butami. Ten chłopiec, miły i ładny, rozgarnięty i uczciwy, głodny i obdarty, wart jest czegoś więcej niż mizernej pary butów. Siedzieli przy sobie, a chłopiec opowiadał o sobie małymi, niezgrabnymi słowami. Miał już rok 14, nazywał się Ignaś Olecki. Stracił najpierw ojca, kiedy miał 6. rok. Ojciec zginął w wojnie 20 roku. Zaledwie go sobie przypomina. Matka umarła 6 lat później, do cna wymęczona pracą na życie i na jego wychowanie. Nikt nie był dla niego lepszy na świecie, niźli była matka. Teraz to pan Raczek jest taki dobry. Matkę zabiła gruźlica, wezwawszy do pomocy głód i nędzę. Bo mimo wysiłku zarabiała mało i musiała żywić jeszcze własną matkę, babcię Ignasia. Uczyła go sama i posyłała do szkoły. Uczył się pilnie, bo chciał nauczyć się jak najwięcej. Kiedy matka umarła, podawano go sobie z rąk do rąk. Krewni matki, bo ojciec krewnych nie miał, karmili go, każdy przez czas krótki. Potem jeden odsyłał go drugiemu. Przez czas niejaki mieszkał we Lwowie, potem w małym miasteczku podgórskim, gdzie wydobywają naftę. Z nauką było coraz gorzej. Uczył się dorywczo, nigdy jednak nie miał potrzebnych książek. W ten sposób wałęsał się niemal przez 3 lata. W ubiegłym roku oświadczył mu krewny matki, że on sam i jego dzieci nie mają co jeść i że nie może go chować dłużej w ciasnym domu. Dano mu trochę pieniędzy i list do jednego pana w Warszawie, który kiedyś obiecał jego matce, że mu nie da zginąć. Przybył z tym listem do Warszawy równo w 2 tygodnie po śmierci tego pana. Nie wiedział, co z sobą począć. Do krewnych nie miał po co wracać. W Warszawie czekała go rozpacz. Przytulono go u jakichś biednych ludzi na Starym Mieście, którzy dzielili się z nim ostatnim kawałkiem chleba. On wszystko czynił, by czasem kęs tego chleba przynieść im. Czasem używano go do posyłek, czasem zarobił parę groszy w jakiś przemyślny sposób. Nieszczęsne te grosze zanosił owym biedakom, takim nędzarzom jak i on. Wreszcie jął się do sprzedawania gazet i zrobił wielką karierę, bardzo bowiem rzadko zdarza się dzień, aby nie miał nawet kawałka chleba.
A na schodach spał dlatego, że u owych biedaków na Starym Mieście jest przeraźliwy tłok. 11 osób nocuje w jednej izbie i płacą za to ciężkie pieniądze. 10 groszy za nocleg na tapczanie, 5 za nocleg na podłodze, a 3 grosze za miejsce na podłodze koło drzwi. Bardzo niewygodne, bo często w nocy ktoś nastąpi śpiącemu nogą na twarz. Dlatego tak tanio. On korzystał z tego miejsca za darmo, ale jak długo nie ma jeszcze mrozu, woli przespać się gdzie indziej, choćby na tych redakcyjnych schodach. W lecie jest świetnie, ale teraz to coraz gorzej i niedługo trzeba będzie wracać do owego hotelu na Starym Mieście. Zima jest dlatego najstraszniejsza, ale to nic. Teraz, kiedy ma buty, przedłuży swój sezon sypiania na wolności, bo w nogi zawsze najbardziej zimno. Czasem tak mu drętwiały, że nie mógł się podnieść i wtedy płakał. O czapeczkę walczył tak bardzo dlatego, że ją kupił za cenę trzydniowego głodu. Jakże może być gazeciarz bez czapki? Ale ma i czapkę, i buty i jest taki szczęśliwy jak nikt na świecie. Nic mu bieda nie zrobi, bo się jej wcale nie boi. Przetrzyma najgorsze. A może kiedyś dostanie posadę gońca, albo zostanie chłopcem w sklepie. Czytał przecież w gazecie, że jeden amerykański milioner, taką samą jak on, cierpiał biedę. Potem sprzedawał zapałki, potem gazety, a teraz jest potężnym człowiekiem. Ignaś uśmiechał się ślicznym, dziecięcym uśmiechem do swego marzenia, a pan Raczek rozmyślał i mówił do swego serca. Nie ma większej zbrodni na świecie niż niedola dziecka. Cóż zawinił ten chłopczyna, co ma jasną duszę i jasne oczy, że go kąsa chłód, a głód zabija. Jakże ja mogę na to patrzeć? Stary sybaryta, najedzony, ubrany i wyspany. Zastanów się pan, kochany panie Raczek. Jeśli tego rozkosznego chłopca zostawisz na ulicy, Pan Bóg ci tego nie przebaczy i ty sam sobie tego nie przebaczysz. To biedactwo 100 razy zmarnieje, zanim zostanie milionerem. Och, drogi chłopcze, gdzie twoje miliony? Milion nędz, to prędzej się zdarzy. Ale jest taki jeden pan Raczek, co ciebie nie opuści. Jest sam na świecie, a choć niedołęga i może trochę pomylony, ale w gruncie rzeczy niezły chłop. Po tym, co mu opowiedziałeś, już ciebie nie opuści. Jakoś się tam podzielimy. Łgarstwo to jest ponure, że opływam w dostatki, ale prawdą jest, że chleb rozmnaża się boską sprawą, więc i mój chleb wyrośnie i ciebie nakarmi. Słowo daję, że ładnie pomyślane. Panie Raczek, niech pan przyjmie serdeczne powinszowanie. Udał mi się pan i jestem z pana zadowolony.
Jak on ślicznie patrzy, ten smyk. Patrzcie państwo. Pan Lepajło powie, że stary wariat znalazł młodego wariata, bo ten pan Ignacy uśmiecha się jak pan Alojzy. Nie, chłopaczku, z takim uśmiechem nie zginiesz, bo ja na to nie pozwolę. Jeżeli umiesz się uśmiechać, to znak, że masz uczciwe serce. Zły człowiek nie umie się śmiać, choćby nie wiem, jakie gutaperkowe sztuki robił z fizjonomią. Jesteś dobry i uczciwy. Szkoda tylko, żeś trafił na takiego kompana, jakim ja jestem. Ale w braku laku dobry i opłatek. Pójdziesz tedy ze mną, panie Ignacy, bo ja nie pozwolę, aby dzielny chłopiec zmarł z głodu i spał na schodach. Sprytny to ty jesteś, bo znamy się krótko, a tyś już zawojował takiego twardego jak ja człowieka. Nie myśl jednak, że będziesz rządził Alojzym Raczkiem. Przyjaźń przyjaźnią, ale na żadne sentymenty nigdy sobie nie pozwalałem i nie pozwolę. W tym miejscu Raczek uczynił groźną twarz, aby tym dobitniej podkreślić twardą nieustępliwość serca. Mina była dość przeraźliwa, także chłopak, nie wiedząc, o czym jego dobroczyńca tak długo rozmyślał, spojrzał na niego z przestrachem. Twardy Raczek zmiękł wobec tego czym prędzej i roześmiał się głośno. Postanowiłem, że od dnia dzisiejszego zostaniesz przy mnie. Co mam, tym się z tobą podzielę. Ale ci zapowiadam, że jeśli mi tu będziesz urządzał sceny i będziesz mi dziękował, rozejdziemy się natychmiast. Czego tak patrzysz, jakbyś zgłupiał? Cóż w tym nadzwyczajnego, że jeden człowiek poratuje drugiego? Oddasz mi, kiedy będziesz miał. Co tu dużo gadać? Och Boże, szepnął chłopiec. Nie wzdychaj, nie bucz i nie mrucz, bo mnie zagniewasz, a tego nie wiesz, jaki ja potrafię być w złości. Czemu pan to wszystko czyni? Zapytał Ignaś drżącym szeptem. Bo mi się tak podoba, odrzekł wesoło Raczek. Czemu to czynię? Powtórzył zakłopotany. Ach, zapomniałem ci powiedzieć. Zdaje mi się, że znałem twojego ojca. Ignaś spojrzał na niego troskliwie, a panu Raczkowi wydało się, że się chłopiec uśmiecha. Zdaje mi się, że mi nie dowierza, pomyślał Raczek. On jest za mądry na takie kiepskie łgarstwa. By pokryć konfuzję, wpadł od razu w wielką wesołość. Chodźmy, mówił szybko. Po drodze objaśnię ci, jakich należy używać sztuk i bardzo złożonych zabiegów, aby móc spokojnie zamieszkać u Alojzego Raczka. Czy wiesz o tym, że ja się tak nazywam? Nie wiedziałem, odrzekł chłopiec. Teraz wiem, pan Alojzy Raczek. To śliczne nazwisko. Imię też bardzo ładne.
Raczek spojrzał szybko na Ignasia ze straszliwym podejrzeniem, że chłopiec ośmiela się stroić żarty. Ujrzał jednak rozjaśnioną wielkim szczęściem, lecz poważną jego twarz. Westchnął przeto. Czemu tego nie słyszy ten krwawy lepajło? Nic, nic, mój chłopcze, mówiłem sam do siebie. Co się zaś tyczy mego nazwiska, nie jest ono może śliczne, jak ty powiadasz, ale stare jest i szanowane. Jest w nim coś rzymskiego i dostojnego. Wyobrażam sobie, że z dodatkiem Julius Gaius mógł się tak nazywać rycerz starożytnych Rzymian. Ale chodźmy, Ignasiu. Droga w stronę ulicy Ciepłej była długa. Raczek bowiem albo szedł bardzo powoli, wlokąc za sobą ciężkie myśli jak żelazne łańcuchy, albo też przystawał, kiedy tajemne jego plany wymagały nieruchomej rozwagi, albo też wchodził do rozmaitych sklepików, z każdego małe wynosząc zawiniątko. Kiedy zbliżyli się do ulicy tak przytulnie nazwanej, Raczek począł objawiać żywy niepokój. Chociaż trudno było przypuszczać, aby go podsłuchiwał podstępny jakiś szpieg nasłany przez straszliwego Lepajłę lub innego wroga, pan Alojzy zaczął przemawiać ostrożnym szeptem, często lustrując bystrym spojrzeniem okolice. Krajobraz jednakże wydawał się spokojny. Bo to uważasz, Ignasiu, pouczał chłopca pan Raczek, sprawa z moim mieszkaniem nie jest całkowicie prosta. Odnajmuję wprawdzie pokój od pewnej pani i płacę najpunktualniej. Owa jednak dama zapowiedziała mi swojego czasu, a ja podpisałem jakiś cyrograf, że gdybym kogo kiedykolwiek wprowadził do mojego mieszkania, wtedy ona wyleje mnie na zbity łeb. Brutalne to wyrażenie od niej pochodzi, ja je tylko powtarzam i to z wielkim niesmakiem. Ja nie mogę robić panu przykrości, rzekł żywo Ignaś. Dowodzi to wielkiego taktu, mój chłopcze. Dobrze cię wychowali, co mnie niepomiernie cieszy, ale nie o to idzie. Dama może sobie gadać, co jej się żywnie podoba, bo od tego jest damą, a mnie chyba wolno rozporządzać moim pokojem. Nie chcę jednak awantury, nie chcę używać przemocy. Obawiam się bowiem, że nawet we dwóch nie moglibyśmy nadążyć potężnej wymowie owej damy. Tu trzeba użyć chytrości. Muszę ci się przyznać, że przez całą drogę o tym tylko myślałem, jakby cię przemycić do mego legowiska. I tak cię tam ukryć, by moja gospodyni jak najdłużej nie zauważyła twojej obecności. O mieszkanie teraz trudno, dlatego takie zachowuję ostrożności. Och, ile pan ma przeze mnie zmartwienia, szepnął Ignaś. Dajże pokój, dajże pokój. Najpierw, nie są to żadne zmartwienia. Poza tym lubię wszelki hazard, niebezpieczeństwo i igranie z ogniem. Moja gospodyni nie jest wprawdzie ogniem, tylko słoniem, ale jest żywiołem w każdym razie. Będziemy więc walczyć z żywiołem. <laughs> Wybornie. Co się nam może stać? Na to istnieje wielka mądrość ludzka, aby opanowała potwory i moce niszczące.
Chytrość jest mądrością wtedy, kiedy wróg jest silniejszy, bardziej zapalczywy i, że tak powiem, straszliwie pyskaty. Bądźmy przeto chytrzy. Pan Lepajło, który ma też maniery słonia, poszedłby na takiego wroga wprost i zburzyłby cały dom, ale ja cenię metody walki wytwornej, bez zgiełku i bez zbiegowiska. Nie znasz mnie, drogi chłopcze, ale z czasem dowiesz się, że w opinii wielu ludzi uchodzę za najchytrzejszego człowieka swojej epoki. Bądźmy przeto chytrzy, jak powiedziałem. Czy widzisz ten dom, który ma tak odrapaną facjatę, jak gdyby chciał z siebie zdrapać liszaje i opadający tynk? To dom, w którym mieszkam. Pierwsze okno na parterze z prawej strony. Zapamiętasz? Oczywiście. Więc uważaj. Ja wejdę i badam teren. Jeżeli wspomniana przeze mnie osoba jest nieobecna lub znajduje się w odległej kuchni, zapalę zapałkę i dam ci znak przez okno. Wtedy ostrożnie, jak można tylko najostrożniej, wśliźniesz się do mieszkania. A ja będę już stał przy drzwiach i w milczeniu wskażę ci drogę. A jeżeli nie będzie znaku? Widzę, że z tobą można iść na bój, bo jesteś przezorny. Jeżeli znaku nie będzie, musisz czekać. I albo doczekamy się sposobnej chwili, albo w ostateczności wciągnę cię przez okno, co jednakże mogłoby zwrócić uwagę rojnej ulicy i zainteresować policjanta. Zresztą to dość wysoko. Przeto, Ignasiu, stań sobie tutaj i czuj duch, czuj duch, a ja będę chytry jak wąż, a ty bądź Indianinem. Baczność, chwila się zbliża. Ignaś patrzył rozrzewiony i rozbawiony równocześnie, jak jego najlepszy opiekun skradał się ku domowi, a zanim wszedł w bramę, zatrzymał się na chwilę i spojrzał w niebo, błagając je o opiekę. Och, jakiż to kochany człowiek, ten pan Raczek, myślał Ignaś, pilnie patrząc w pierwsze okno z prawej strony. Minęła długa chwila, a okno było ciemne. Nie udało się, szepnął chłopiec i znowu wypatrywał oczy. Po 10 minutach spojrzał przypadkiem w inną stronę i ujrzał szybkie znaki ogniste w oknie z lewej strony bramy. Zastanowił się, nie wiedząc, co to ma znaczyć. Patrzył teraz pilnie w tę stronę. Zapałka zgasła i ktoś, zapaliwszy nową, kreślił nią na czarnej tablicy mroku ogniste koła i zygzaki. Nie rozumiem, pomyślał chłopak. Pan Raczek mówił najwyraźniej. Z prawej strony. Nie śmiał uważać tego znaku za ów sygnał umówiony, bardzo dziwiąc się równocześnie, że w tym domu istnieje widać powszechny zwyczaj palenia zapałek w oknie. W tej chwili ujrzał, że ktoś otwiera okno z lewej strony i usłyszał przenikliwy szept. Psst, psst, Ignasiu! A jednak to pan Raczek, szepnął chłopak. Skinął porozumiewawczo głową i po chwili skradał się do drzwi. Pan Raczek otwarł je ostrożnie, najostrożniej zamknął i ująwszy w ciemności rękę chłopca, wiódł go do swojego pokoju. Zbliżył głowę do jego ucha i szepnął gniewnie. Wypaliłem wszystkie zapałki. Czemuś nie przychodził?
Bo miało być w oknie z prawej strony, a było z lewej, szeptem odpowiedział Ignaś. Co takiego? Zdumiał się Raczek półgłosem i zdławił go od razu. Czekaj, no, ależ tak, a ja byłbym przysiągł, że moje okno jest z prawej. Stąd po prawej, szeptał Ignaś, z ulicy po lewej. Masz rację, masz rację, omamiła mnie trwoga, a teraz ani szeptu, ani jęku, ani westchnienia. Smok jest w domu. Usiądź sobie tutaj, między piecem i szafą, a ja muszę dać znać, że jestem w domu. Ignaś wtulił się w kąt, usiadłszy na drewnianym krześle i patrzył na dziwną komedię, którą odgrywał najchytrzejszy człowiek swojego czasu. Ów lis bowiem i wąż, i Ulisses, i Zagłoba zapalił elektryczne światło, więc scena była oświetlona. Najpierw zaczął z wyraźnym hałasem chodzić po mizernym i wypłowiałym pokoju. Potem, dając Ignasiowi znaki mrużeniem oka i uśmiechając się porozumiewawczo, bębnił palcami po stole. Zdumiał się ów czworonóg, nie zdarzyło się bowiem za jego pamięci, bardzo atramentem i tłuszczem splamionej, aby ów cichy i spokojny lokator zdobył się kiedy na tak żywe objawy swego istnienia. Z sąsiednich apartamentów dochodziły jakieś stłumione odgłosy, które nagle ucichły jakby zdumione. Pan Raczek położył palec na ustach, jak gdyby chciał raz jeszcze zakrzyknąć „Czuj duch!” i zaczął nadsłuchiwać. Niezmierna jego chytrość napięła swoje diabelskie moce jak cięciwę, co zaraz wypuści strzałem w wielkie ucho tego domu. Ignaś patrzył z wesołym, rozradowanym zdumieniem na miny, które stroił pan Raczek, szczęśliwy, że wyborna komedia tak cudownie się rozwija. Teraz słuchaj i podziwiaj, rzekł mu pan Raczek rozanielonym spojrzeniem. I nagle, niby beztrosko, niby tak sobie, od niechcenia, byle tylko zabawić swoją samotność, absolutną samotność, nie ulegającą żadnej wątpliwości samotność, pan Alojzy zanucił. Jak od wichru krzew połamany, tak się duszyczka stargała. Słowa były smutne, lecz Raczek śpiewał je dziarsko i ochoczo, nie zdołał jednak dokończyć śpiewania równie fałszywie jak zaczął, bo ostatnie słowa wyrwano piosence tak, jak kolorowy ogon ptakowi. Głos, nabrzmiały ponurym dostojeństwem i brzękiem zardzewiałego żelaza, zakrzyknął ostrzegawczo spoza drzwi zastawionych szafą. Panie Raczek, tu nie opera! Czy pan słyszy? Cóż to, zanucić sobie nie wolno? Pisnął Raczek z jasnym, choć cienkim niezadowoleniem. Idź pan śpiewać na podwórze albo pod kościół, gdzie dziady śpiewają. Dobrze, oświadczył Boży śpiewak. Mogę nie śpiewać, ale nie pozwolę siebie obrażać. Głos coś tam burknął, ale sens zaginął w czeluści brzuchatej szafy.
Raczek posłał w tę stronę pocałunek od ust i podniósł nogę na znak, że gdyby mógł, zatańczyłby z radości. Poprzestał jednak na tej symbolicznej demonstracji i uśmiechał się do Ignasia najszczęśliwszym z uśmiechów. Teraz zaczął z nim rozmawiać na migi, a widząc, że roztropny Ignaś świetnie mu odpowiada i szczerzy zęby z nieludzkiej radości, bawił się jak dziecko. Wielka radość, łaskawa i dobroczynna, serdeczna radość, największy cudotwórca, zdjęła z jego siwego serca lat równo 50. Stary człowiek, szczęśliwy, bo sierocą nędzę uczynił szczęśliwą, miał w tej chwili lat tyle, co ten chłopiec. Był młody, rozbawiony, gotów do figli, śmiał się oczyma, sercem, trzęsącą się bródką i każdym ruchem rąk, które starym obyczajem ludów wschodnich zaprzągł do gadania. Wtem, czujny jak wódz nakrapiany wąż albo srokaty byk, złowił uchem szelest w wąwozie korytarza. Znieruchomiał z ręką ostrzegawczo wzniesioną w górę, a Ignaś, jak przerażona wiewiórka, skulił się w dziupli pomiędzy szafą a piecem. Ciężkie kroki zachwiały domem, potem ktoś przystanął u drzwi i, widać, podsłuchiwał. Wreszcie energiczne stukanie we drzwi roztłukło na czerepy szklaną kulę ciszy. Panie Raczek, jest pan tam, czy pan umarł, że tak cicho? Ozwał się głos zjeżony i szorstki, jak stary koc. Jestem, jestem, odrzekł skwapliwie Raczek. Co się stało? Nic się nie stało, tylko ja wychodzę do kina, a pan niech nie zapomni zgasić światła wychodząc. Pan sobie zbyt często urządza iluminację. Słyszy pan? Słyszę, słyszę, odkrzyknął Raczek, pomyślawszy, że raczej mógłby nie usłyszeć huczącej armaty niż tego głosu. Kiedy drzwi trzasnęły, pan Raczek wybuchnął jak petarda. Możemy gadać, cieszył się rozgłośnie. Smok poszedł do kina. Haha, pojęcia nie masz, Ignasiu, jaka to dzielna dama. Królowa Amazonek pasłaby u niej gęsi. A gdybyś kiedy ujrzał stworzenie z obliczem tak nakrapianym jak indycze jajo, wiedz o tym, że to jest jej córka. Teraz jesteśmy wielcy panowie. Wyłaź z kąta, boś nie parasol, abyś tam tkwił bez ustanku. Nie bój się. Tu obok nikt nie mieszka, bo tam jest salon. Każdy pies zawyłby na widok tego salonu, ale tak się ta nora zwie. Dalej mieszka jedna pani, a dopiero poza jej pokojem od podwórka rezyduje władczyni. Aria z Halki jej się nie podoba. Słyszałeś? Ta kobieta nie ma duszy. A jeśli ma, to taką żelazną jak żelazko do prasowania. Bóg z nią. Teraz do stołu, panie Ignacy. Pomian, panie z Odrowążą, to też z Halki, zjedzą sobie tę kiełbasę. Ten dodatek jest mój. Kiedy jestem wesoły, umiem z miejsca przerobić każdą arię. Siadaj, bracie, i jedz zdrowo.
Dwaj chłopaczkowie, z których jeden miał siwą brodę, patrzyli z żywą radością na swoje uśmiechnięte oblicza i na poważną kiełbasę. Ignaś musiał raz jeszcze powtórzyć swoją smutną historię. Raczek raz jeszcze się rozrzewnił i raz jeszcze poprzysiągł duchowi swojemu, że tego miłego chłopczyny nie opuści. Po uczcie, zachowując przezornie ostrożność, zaznajomił go z terenem działania, pokazał wszystkie zakamarki mieszkania i wydał następujące rozkazy. Umyjesz kapcanie miłe nogi i potem legniesz na posłaniu. Weźmiesz część materaca z mego łóżka i jedną poduszkę, a nakryjesz się tym szczątkowym zabytkiem, co udaje dywan. I śpij, ale cicho. Nie gadaj przez sen, ani nie śpiewaj. Gdyby kto dobijał się do drzwi, ucisz nawet serce, bo nasza dama słyszy, jak trawa rośnie albo jak mucha brzęczy. Ja zaraz wyjdę, a ty zamkniesz drzwi na klucz. Kiedy zaś usłyszysz, że cały dom zasnął, otwórz drzwi z klucza, abym mógł powrócić. Zrozumiałeś wszystko? Zrozumiałem, proszę pana. To dobrze. I jeszcze jedno. Musisz to wszystko robić po ciemku. Moja gospodyni widzi zapewne i w ciemności. Nigdy jednak do mojego pokoju nie wchodzi o tej porze. Do widzenia, dziecko kochane. Nie bój się i śpij sobie. Jak król, co się okrywa dziurawym dywanem. Czyś oszalał? Co ty wyprawiasz? Mnie nikt nigdy nie całował po rękach. Ejże, panie miły, bo się pogniewam. Bądź zdrów. Bądź zdrów. Czego jeszcze? Ignaś, nagle wzruszony, rzekł cicho. Niech się pan nie gniewa. Ja pana bardzo kocham. Przesada, przyjacielu, przesada, mówił Raczek szybko, nie mniej wzruszony od Ignasia. I mam prośbę, dodał chłopiec. Pan pewnie zobaczy w redakcji tego grubego pana, bo ja chciałbym go przeprosić za tę czapkę i za wszystko. Czy ja mogę do niego napisać list? Raczek zmrużył oczy i długo patrzył dziwnym spojrzeniem w jasną twarz chłopięcą. Pisz, rzekł szybko. Tam jest papier, atrament i pióro. Ignaś, pomyślawszy przez długą chwilę, pisał list. Zaadresuj, rzekł Raczek. Dobrze, proszę pana. Jak to się pisze? Szanowny pan? Nigdy, zaśmiał się wesoło mąż. Szanowny pan jest na nic. <laughs> Pan Lepajło jest Litwinem, a co drugi Litwin, którego nazwisko kończy się na O i w którym sterczą dwa E, jest kniaziem. Wal mu jaśnie oświecony. To pan Lepajło jest księdzem? Jest czy nie jest? Pisz jaśnie oświecony. <laughs> Doskonale. List zostanie doręczony. A ty jesteś uczciwa kreatura, Ignasiu. Dobrześ zrobił, żeś to napisał, bo pan Lepajło wart jest nie tylko dobrego słowa, ale najlepszego. Nie pytam, coś mu tam napisał, bo pewnie dobrze. Ucieszysz zacnego człowieka. A teraz gaś światło, przyjacielu, i zamknij za mną drzwi.
Ach, byłbym zapomniał. Boisz się myszy? Broń Boże. To bardzo dobrze, bo tu jest ich kilka. A jedna taka bezwstydna, że biega sobie po łóżku i wywraca, zdaje się, koziołki. Dzisiaj czuć w lokalu kiełbasę, więc będzie wielkie zgromadzenie. Pamiętaj, abyś się nie przestraszył i nie rzucał butami. Rzekłszy to, pan Raczek, bardzo szczęśliwy, wsiąkł w noc, podśpiewując sobie w duszy, równie fałszywie śpiewający, jak jej ciałodawca. Pomian, panie, z Odrowążą, w jedno godło dziś się wiążą. Ha! Krzyknął nagle niezmiernie rad. Jakiś przechodzień odskoczył przestraszony, potem smutno i litościwie pokiwał głową, słusznie mniemając, że odrobina litości i współczucia nie zaszkodzi człowiekowi, co głośno i bez powodu na ulicy wykrzyka.